Hejka wszystkim tutaj. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od końca? Co, ej, co jest? Czemu po zakończeniu dnia on dalej przychodzą i kupują? Ej, no to ja zdobyłam sposób na wygranie tej gry. Będę milionerem kom. Skoro oni dalej po zakończeniu dnia przychodzą i kupują ode mnie zakupy? Co jest? Ej, ale to był chyba ostatni koleś. No czekajcie, czekajcie, zanim ja zakończę ten gry, ten gry, ten dzień, to może ja tutaj znalazłam sposób na zhakowanie tej gry i być milionerem. <gasps> No zobaczmy, czy ten koleś tutaj wejdzie. Na pewno jest ich o wiele mniej, tych ludzi w sensie. Ale może ty... Nie, ten nie wchodzi. Nie, nie wejdzie. Dobra, kończmy ten dzień, bo czas zacząć kolejny. Co ja tutaj mam, bo już nie pamiętam. Chlip. W taksówkę! <laughs> Dobrze, i teraz trzeba na samym początku dnia zapewne kupić produkt. Mleko, sery dwa, jajka. Mleko, sery dwa, jajka. Okej. Okay. Bardzo dużo jest milka, więc tutaj nie ma co się przejmować. Pasta. Makaroni. Dobra, tutaj za mało miejsca. Ale mamy jeszcze jeden makaron i będzie trzeba go zostawić w kartonie jak nic. I teraz tak. O jest, te drzwi. Czy ja mogę jakoś sprawdzić teraz, które ceny poszły do góry, które nie? Ej, jajka jeszcze przecież kupiłam. Cztery i mleko. dwa pięćdziesiąt. Gdzie są jajka? Jajka! Cip, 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 cip. Patrzcie! Tu jeszcze mleko stało. Ale jaja! Powyrzucałam dobry towar. No tego to bym się nie spodziewała. Tutaj, patrzcie, kolejna. Ale jaja. Dobrze, że nie wyrzucałam. A ciekawe, czy można do śmietnika wyrzucić właśnie jak jest jakiś produkt w środku. Czy to wtedy nie powinno wyskoczyć, że error, error, tutaj jest coś, czego nie powinno być. I co teraz? Ty, ale jajek to mi nie dało. Hmm. Muszę mieć dziesiąty level, żeby kasjera. <gasps> Daily? On kosztuje osiemdziesiąt dolarów dziennie? Nie wiem, czy aż tak potrzebujemy tego kasjera. Kurczę, chciałabym mieć bardzo kasjera. Muszę wbić dziesiąty level. Chociaż w sumie osiemdziesiąt dolarów dziennie, jak ja zarabiam po sześćset, siedemset, to nie jest aż tak dużo. A ja bym miała w tym czasie czas na na przykład dokładanie towaru. Mogłabym więcej tutaj postawić tych kartonów i częściej dokładać ten towar. Może to nie jest taki głupi pomysł, żeby zatrudnić tego pracownika. Tylko muszę wbić ten dziesiąty level. Czy ja mogę jakoś sprawdzić, ile muszę obsłużyć klientów, żeby mieć kolejny level? Mąka jest, za mało mąki.
No tutaj woda na pewno jeszcze, no to woda i mąkę trzeba kupić. Dobra, kupmy. Okej, dwadzieścia, czterdzieści. Czego nie było? Cheese? Jak to nie ma sera? Pokażcie mi ten cheese. Tutaj nie mam. To bez kitu nie ma sera. Ej, wiecie co? Faktycznie by się przydała mi tutaj pomoc lekka. Bo ciężko jest wydawać i yy, kasować i robić te dostawy. Dobra, sera nie ma, tak? No to kupmy raz, dwa sery. No to tak będzie szło ciężko. Dobra, jak nic jest potrzebny pracownik. Chleba nie ma już! Boże, jak szybko! Patrzcie, ja nie mogę odejść od tej kasy, faktycznie. Cały czas ktoś podchodzi. Ja naprawdę nie mam już czasu, żeby dokładać. Nie, no trzeba zatrudnić konkretnie kogoś. Ta też narzekała, że nie ma chleba. No trudno. Już teraz nie dam rady tego zrobić. Tutaj jest naprawdę za duży ruch już. trzydzieści jeden dwadzieścia, żebym ja mogła sobie sama obsługiwać i wykładać towar. Faktycznie jest potrzebna jakaś osoba. Makaron. No, zobaczcie, ile rzeczy wykupili. Faktycznie chleb, herbata się kończy, kawę też już wykupią praktycznie całą. Olej jeszcze jest, płatki jeszcze są, mąki już nie ma. Cs. Ty, i mogę teraz zakończyć dzień, ale mogę zostać ponad godzinę i im to sprzedać wszystko chyba jeszcze. dziesięć, jedenaście, dziesięć, proszę bardzo. Wiecie co? A jakbym tu zrobiła? O! Teraz nie będą już mi wchodzić, dobra. Aha, okej. I tu o to chodzi, żeby zakończyć dzień na zasadzie nacisnąć, że jest koniec zamknięta. Dobra, i obsłużyć tylko tych, co zostali. dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt. Oj. Człowiek uczy się przez całe życie. E, teraz tak, na samym początku bills. Płacimy pa-, te rachunki. I teraz market. Co potrzebujemy? Potrzebujemy chleba dwa razy. Woda jest, ale ja bym jeszcze jedną wodę kupiła. Jajka, dwa, mleko. Dobra, wypakowane wszystko, ale patrzcie. Płatki jeszcze bym kupiła. I mamy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, to po jednym produkcie jeszcze ze wszystkiego. To będą po trzy półki. To y, płatki chyba miałam i tak dokupić. Raz. I wypakowywujemy te, żeby tak jak mówię, było po trzy półki każdego, bo to za szybko nam już idzie. Wiecie co, przez to, że tutaj mam taki syf z tymi kartonami, to ja nie widzę, które kartony są pełne, a które nie, więc może ja jeszcze szybko posprzątam. Bo patrzcie, ja nie wiem, tak jak mówię, który karton jest pełen, e, a który jest pusty, bo oni zawsze wysypują te dostawy.
I teraz potem mam problem, ale pięknie to wyglądało. To był plac zabaw dla kotów. Pięknie posprzątane, trochę mi to zajęło. Zmęczyłam się, ale o, czekajcie, czekajcie, jeszcze ceny trzeba sprawdzić, których produktów się zmieniły, bo o tym zapomniałam. Kasza, olej, ser, kasza, olej, ser, kasza, olej, ser. Dobrze, i zaczynamy kolejny dzień. Dzisiejszym zadaniem jest y, wynająć pracownika. Tutaj mam w razie co lekki zapas produktów. Ej, ale to już ładnie wygląda, naprawdę. I nie wiem, czy jak już wynajmiemy jednego y, pracownika sobie, będziemy mieć na to pieniążki, to czy bym nie kupiła wtedy więcej tych już szafek faktycznie, wiecie? Dobra. O, tam też są kartony. A tutaj nie mogę ich odpakować, a ja bym chciała symulator złodzieja i zagrać, i by zabrać. I patrzcie, i ten tłum tu mnie drepcze. Ten facet na pewno, a ten? Nie, tylko jeden. Ale zaraz się zacznie Armagedon, bo ja nie wiem skąd, ale ich się nagle pojawia tyle. Ale tyle, że to jest dramat. I faktycznie ta osoba do pomocy nam się tutaj przyda. Co z cheese'em? Jest za drogi cheese? No Jezu, trzy trzydzieści zróbmy, dobrze. Masakra! Pani tak wystrojona, a pięćdziesiąt groszy żałuje mi. Ja tutaj ciężko... O Jezu, nie, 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 nie damy pani więcej. Ja tutaj ciężko pracuję, żeby zatrudnić pomoc, a wy tutaj wiecie. O pięćdziesiąt groszy. I zaraz myślę, że będę mogła sobie pozwolić na pracownika, bo już coraz bliżej do tego levelka. cztery pięćdziesiąt, proszę. No już naprawdę niewiele brakuje, żeby wbić dziesiąty level i wtedy od razu chyba zatrudnię. Czy on mi przyjdzie też w kartonie? Mamy dziesiąty level, zamawiam pracownika. Dobra. Zatrudniliśmy pracownika. Aha, i on się po prostu tak zespił. No spoko, dobra. To to dokładamy już. Wiecie co, a może jeszcze jedną lodówkę by się przydało. Ser kupmy, mleko kupmy. Dobra, ja to rozpakuję w tym czasie. Na szczęście dwa dolary za dostawę to nie jest aż tak dużo. Ale jaki nasz ten kasjer jest taki elegancki, wam powiem. No, nieźle. Wydaje mi się, że lodówka by się przydała jeszcze jedna. Bo byłby jeszcze jeden ten, jeszcze jeden ten, jeszcze ten jeden. Dobra, kupujemy lodówkę. Będzie trzeba zrobić przemeblowanie, to na pewno. I teraz tak, makarony dwa trzeba kupić. E, produkt. Raz, dwa makarony na pewno. Makaron. I teraz... Boże, jaka kolejka się tu robi. Czy ja mogę to skasować? Nie, on będzie to kasował. Wiecie co, ja kupię jeszcze te dwa światła, bo mnie to strasznie wkurza. Okej, jedno światło. A potem nie ma kartonu? Lol.
O, no lepiej, bo tak było jakoś smutno. Dobrze, i teraz tak, zamykamy sklep i czekamy, aż on już to wszystko zeskanuje. Dobra, ej, już jak są trzy półki, to naprawdę ma to jakiś większy sens, patrzcie. Już aż tak te produkty nam nie uciekają. Więc teraz wypadałoby, e, może nic nie płacić, bo będę musiała jeszcze pewnie zapłacić jemu i rachunki. Trzeba zobaczyć, ile nam to wyjdzie. Bo kolejnym myślę, że dokupić parę rzeczy, bo dużo nie, zabrakło, nie zabraknie nam. I kupić nową licencję. I wtedy e, myślę, że szafki. I tutaj kolejne półki. Można wchodzić? Można. Tylko tu jest trochę za ciasno jednak. Nie widać nic. To zróbmy tak chociaż. O! I wtedy tutaj nam wejdzie jeszcze jedna. A lodówki jakby. Lodówki dajmy wszystkie tu na tej ścianie. Dobra, skończmy dzisiejszy dzień. Dokupmy rzeczy. Dobra, i czekamy. Ty, on ma brata bliźniaka, patrzcie. Ale jaja. O, no dobra, niech kasuje. Oby kasował dobrze brata bliźniaka, to niech tak będzie. I teraz mi się wydaje, że kolejnym e, zakupem w moim sklepie powinna być licencja za czterysta dolarów. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć produktów bym miała nowych. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem miejsca. No, no to tą licencję trzeba kupić. Jak już jest ten koleś, to mogę przesunąć tą kasę. O, i zobaczcie, ile miejsca zyskałam. To będę mogła tutaj też regały. A mogę jakoś przesunąć drzwi? Bym chciała, żeby... Nie, drzwi nie mogę przesunąć. Bo bym chciała, żeby tutaj były... Hmm, tu jeszcze takie. Taką małą alejkę i tu. Ale wtedy będzie tutaj chyba przeszkadzało w przechodzeniu. Dobra, na razie nie panikujmy. Zobaczymy, jak to będzie. Czy jest coś, co powinnam dołożyć. Mąka mi się kończy. Czy mam dokupioną mąkę? Mąki nie mam kupionej. Super. Mąkę dok- dokładamy. Tu jest pełno, tu jest pełno, czyli herbaty nikt nie kupił. Czy ja mleko mogę jakieś dostawić? Tak, mleko mogę dostawić. Ogólnie stać mi już na tą licencję, ale i tak nie będzie mnie stać na produkty, więc lepiej poczekać. Coś z herbaty... Tak, z herbaty zniknęło, więc można wystawić. Ale patrzcie, teraz jak są po trzy półki, to to do końca dnia zazwyczaj starcza. Tu kupimy sobie nowe produkty i z czasem dorobimy jeszcze jedną tutaj półkę, albo może w tą stronę wtedy, żeby do lodówek było dojście, chociaż niech się ten, <laughs> niech się ściskają. To tu będzie można dorobić jeszcze i wtedy lodówki może bardziej w tą stronę, no, a kartony tu w kącie. I wtedy będą jeszcze dwie półki na nowe produkty. To wtedy powinniśmy już naprawdę ładnie zarabiać. Ale boję się, bo licencja kosztuje czterysta dolarów. Jest już pod koniec dnia, ja mam tylko sześćset, a jeszcze tak, trzeba jemu zapłacić.
Trzeba e, opłacić rachunki i zamówić te rzeczy tutaj, więc myślę, że trochę wydaliśmy za dużo pieniędzy i nie mogę aż tyle teraz już szaskać. W sumie mogę już sobie zrobić przemeblowanie małe. O, mam jedną wodę i czy ja mogę to wyrzucić wtedy? <gasps> Mogę wyrzucić! O nie, to niedobrze, bardzo niedobrze. Byłam pewna, że będzie jakieś... Wiecie, że nie, tam są jeszcze rzeczy. Dobra, to trzeba wszystko sprawdzać. Dobra, ten jest akurat pusty. I wtedy tutaj jeszcze będzie można dokupić faktycznie, tak jak mówiłam, e, półki jednak, nie? To jeszcze jeden taki podwójny wejdzie, myślę, tutaj stojak. I to będzie nasz ostatni klient. I kończymy dzień. Ale on powoli kasuje. Jest. Kończymy dzień, patrzymy, ile zarobiliśmy. A dzisiaj mniej. Hmm. A, bo on chyba już sobie potrącił tutaj. Dobra, ale w tym momencie myślę, że skończymy dzisiejszy odcinek. W przyszłym kupimy więcej szafek, wykupimy nowe produkty. Mamy już pracownika, więc będzie nam szło jak z torpedy. Oczywiście, jeżeli Wam się podobają takie odcinki, to zostawiajcie bardzo dużo łapek w górę. To jest dla mnie znak, żeby nagrywać ich więcej. A jak nagrywam ich więcej, to też subskrybujcie ten kanał. Wtedy wyskakuje Wam powiadomienie, że taki odcinek się pojawił. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!